Siemaneczko, mordeczko w kolejnym odcineczku. I dzisiaj, jak widzicie, kupujemy sobie te, takie super zinksy o. I będziemy oczywiście znając życie je otwierać. Wpierw tą gazetkę, czekajcie. Otworzymy sobie co do jednego. Więc tak. E, na początku otworzymy to, czekajcie. Uwaga, uwaga, co mi wypadnie? Nie! Czekajcie. No nie gada. Zobaczcie, co tu wypadło. Proszę. Mam też tą kawkę, ale mam fioletową. A w sumie to się zamieniłem z kolegą i mam żółtą, mój ulubiony kolor. Cieszę się bardzo. Otworzymy jeszcze sobie paczkę. Uwaga, co my tu mamy? Co my tu mamy? Uwaga. Uwaga, mam nadzieję, że będzie coś, czego nie mam i to jest... O! Patrzcie. Skrzynka z narzędziami. Spoko. Spoko. I teraz e, drugi Zinx. Mam nadzieję, że będzie coś wymarzonego, jakaś wymarzony e, Zinx. Uwaga, panie i panowie. O, już czuję. E, czuję, czuję, czuję. Czekajcie. Kurczę, nie mogę wyciągnąć przez instrukcję. Szerzej otworzę. O, co? Patrzcie, co ja tu mam. Pan... Stop. Mój wymarzony. Po raz kolejny, tak jak ten e, pan Kropelka, jak zwykle na sam koniec odcinka coś wypadło ciekawego. No jak zwykle. Słuchajcie, jeszcze tutaj mam e, odznakę, e, taką o. W następnym odcinku e, będę wam czytał komiksy, więc e, na początku musimy wbić pięć lajków w górę, nie za dużo, więc może nawet dzisiaj to wbijemy. Ja się z wami żegnam, zostawcie suba, pa pa.